Jak spałaś?
How'd you sleep?
Not very good, actually.
Nie najlepiej.
You're actually sleep, talking during the sleep.
Mówiłaś we śnie.
I was?
Naprawdę?
Boom.
Ew, what was I saying?
Co mówiłam?
I don't know, I don't remember.
Nie wiem, coś mamrotałaś.
I'm mumbling now.
Creepy. I didn't really get much sleep last night.
Dziwne.
I was really tossing and turning and just couldn't stop replaying over and over in my head what actually happened on the boat.
Nie mogłam wczoraj spać, bo wciąż przeżywałam to, co się wydarzyło na łodzi.
I never thought ever in my life I would get physical with my sister like we did when we were kids.
Nigdy nie sądziłam, że mogę się wdać w bójkę ze swoją siostrą, jak kiedyś w dzieciństwie.
And considering that, I'm not so sure that we should attend this family reunion.
Nie wiem, czy powinniśmy jechać na ten rodzinny zjazd.
This is like really disappointing to me because it went to a physical level.
Mam żal do siebie, że dałam się ponieść emocjom.
Exactly.
And like, I just don't know that if that relationship can ever be repaired again, because it really hurt me.
Tak było. Nie wiem, czy da się to naprawić. Ona naprawdę mnie zraniła.
All I know is that that's not like Becky.
Becky nie jest taka jak kiedyś.
She doesn't normally act like that.
Nigdy się tak nie zachowywała.
And it just sucks because like Becky is my best friend.
Bardzo to przeżywam, bo zawsze była moją najlepszą przyjaciółką.
I mean, we would talk every single day on the phone. We help each other a lot and give each other mom advice because we're both brand new moms.
Codziennie rozmawiałyśmy przez telefon, pomagałyśmy sobie we wszystkich maminych sprawach i nie wiem, jak zniosę brak jej zawsze pomocnego ramienia.
And it just sucks because I don't have that shoulder to kind of cry on now when I need just some overall uplifting.
It's up now, but like what happened.
Szkoda, że tak się stało, ale jest jak jest.
But it is what it is at this point. I seen Libby arguing with her sisters before.
Libby i siostry kłóciły się już wcześniej i potem nie rozmawiały ze sobą przez kilka miesięcy.
They always will not talk for months after this, but getting into physical stuff, that's something new for me.
Ale bójka to coś nowego.
I was so pissed at you in Moldova when you and Charlie started to have your little brawl.
Kiedy pobiliście się z Charliem w Mołdawii, byłam na ciebie wściekła. Myślałam, my tak nie postępujemy.
Like, I was so, like, this isn't who we are.
Jesteśmy ponad przemoc fizyczną.
Like, we're so much better than that. And then I couldn't help but find myself in the same situation with my sister, whom I haven't even like fought with since I was like a kid.
A sama wywołałam bijatykę z własną siostrą.
And actually, like, my throat hurts from screaming.
Gardło mam zdarte od krzyków. To było jak zły sen.
It almost seems like it was like a bad dream or something.
It's completely like they're completely against us.
Wszyscy są nastawieni przeciwko nam.
Like they're completely against us. Like all of them.
And hopefully I made myself clear.
Dałam im jasno do zrozumienia, co o tym sądzę.
I mean, I'm not one to like get upset with somebody or lose my or yell, but like that was absolutely uncalled for.
Zresztą nie tylko ja straciłam panowanie nad sobą.
Right.
So what do you think about this family reunion?
Co myślisz o tym zjeździe rodzinnym?
I think we need to go, as I told you, we need to go there.
Musimy pojechać. To dla mnie ważne.
After what happened on the boat, it's mandatory for me and Chuck to get some bro time because I want my relationship with him to build up.
Po tym, co się wydarzyło na łodzi, muszę zbliżyć się do Chucka. Spędzić z nim trochę czasu i się zaprzyjaźnić. Jestem na to gotowy.
And I'm a goal getter. I'm just gonna go ahead and do it.